Pora na piracką przygodę załogi Słomkowego Kapelusza. Wspólnie poszukajmy najwspanialszego skarbu na świecie i pomóżmy Luffy'emu zostać królem piratów. Czekają na nas wyspy pełne tajemnic, potężni wrogowie, wpływowi przyjaciele i moc przygód, które zaskoczą niejednego śmiałka. Oglądaj serial One Piece już dzisiaj o piętnastej w Polsat Games.
Faza pucharowa to jest zupełnie inna bestia niż sezon regularny.
To serie do trzech wygranych, to serie best of five i tylko one weryfikują, jak dobry jesteś i jak dobrzy są twoi rywale.
Ulaj pojawia się z tyłu, Killer Instinct, czy on wygra ten pojedynek z Pukim? Wygrali to!
Powoli mam wrażenie, że to Polska kreuje nam się na trzeci region w Europie.
Triple kill dla Ulajta, prosto Blakera, Soluwa z nim, Quadra!
To są historie bardzo młodych ludzi.
Inne emocje, nieporównywalny poziom stresu.
Presja medialna, zewnętrzna, rodziców, otoczenia.
To może być to! To może być ta chwila!
Bardzo rzadko pamiętamy o oponencie, który przechodzi równie ciężką drogę i tak często dzieli go dosłownie tyle.
To jest Mistrzostwo Polski dla Agoro.
Ja nie wyobrażam sobie kończących ich kariery na polskiej scenie bez zwycięstwa w Ultralidze.
Na sam koniec liczy się tylko wygrany. Historia nie zapamięta drugiego miejsca.
Rainbow Six Siege debiutuje w Polsat Games. Osiem najlepszych drużyn w kraju powalczy o zwycięstwo w nowym cyklu Polish Masters i nagrody z puli wynoszącej sześćdziesiąt tysięcy złotych. W rywalizacji o puchar zmierzą się Devils One, Aves Esport, X P G Invicta, Izako Boars, Pact, Pride, Titres Slavgent oraz Hummingbirds. Który z zespołów okaże się najlepszy? Oglądaj emocjonujące pojedynki w ramach cyklu Polish Masters w każdy czwartek o dziewiętnastej w Polsat Games.
Polacy wiedzą, jak zrobić dobry klimat. Potrafimy łapać chwilę i wykorzystać każdy jej promyk. Nawet jeśli nie zawsze jest pogodnie, bije od nas ciepło. Lubimy tworzyć coś swojego i dzielić się z bliskimi dobrą energią. Włącz własny prąd na mamy klimat kropka p l.
Znam twoje dłonie i ich wszystkie tajemnice. Nie jestem zwykłym tłem. W końcu razem tworzymy wszystkie piękne historie. Wybierz kolor i znajdź nowe tło dla wszystkiego, co kochasz. Farby Beckers.
Ostatnio wiele się zmieniło. Więcej rozmawiamy twarzą w twarz, uczymy się nowych rzeczy, ćwiczymy systematyczność i bardziej o siebie dbamy. Na zmienną codzienność wybierz konto jakże osobiste z możliwością zmiany korzyści w zależności od potrzeb. Założysz je za pomocą wideo selfie w aplikacji mobilnej.
Tato, szybko chodź, zaczynamy przedstawienie.
Alior Bank. Wyższa kultura. Bank nowości.
Nowy Cif spray do kuchni. Bezpieczny tam, gdzie przyrządzasz jedzenie. Spożywaj posiłki ze spokojem ducha. Pożegnaj uporczywy brud. Witaj piękno.
Pokaż mi swoje ubezpieczenie, a znajdę ci lepsze. To proste.
Unilink ma największy wybór ubezpieczeń, no i nas, agentów. Zdejmujemy wszystko z głowy. Pamiętamy i załatwiamy. Zapraszam do Unilink. Zamień ubezpieczenie na lepsze.
Dziś podejmuję siedmiodniowe wyzwanie D A F. Zaprosiliśmy kobiety do testu D A F. dziewięć na dziesięć testerek zamieniłoby swój antyperspirant na D A F. Naprawdę czuję, że mnie chroni. Wyglądają dużo piękniej. czterdzieści osiem godzin ochrony i gładsza skóra pod pachami.